Cześć, witajcie na moim kanale na YouTube, Dziennik DR. Ja właśnie wychodzę z Bellagio, gdzie zakończyłem nagrywanie vloga i teraz idę do kolejnego hotelu, do hotelu Paris i idę Wam pokazać ten hotel, więc zapraszam. Będę nagrywał w jednej części, więc przepraszam za wszystkie jakieś niedogodnienia dźwiękowe, bo to będzie dużo trzeszczenia, zobaczcie. To jest hotel Paris. Tutaj są fontanny, które śpiewają, tańczą, grają i świecą. I tutaj się przechodzi na pokazy. Jesteśmy przed hotelem Bellagio. Tam jest Caesars Palace. A my idziemy teraz do Paris. Sorry. Paris to mój chyba drugi ulubiony hotel tutaj. A to z tego względu, że jest niesamowicie przepięknie i cudownie skomponowany tematycznie. To jest taki Paris, naprawdę Paris. Zresztą pójdziemy do Cezara, zobaczycie jeszcze Cezar później. Natomiast no, wygląda on przepięknie w środku. No, zaraz zresztą zobaczycie. Ja sobie tutaj jeszcze tylko szybciutko zrobię rzut.
Why would I see boxes?
No oczywiście jako background Bellagio. O proszę, Bruno Mars w Bellagio w sierpniu. Teraz jest Katy Perry. I jeszcze tam jakieś inne gwiazdy. Mniej mi znane, ale zobaczcie. Bardzo lubię tą strefę. O, ciepło mamy nieziemsko. Tam z tyłu troszeczkę, nie wiem czy widać, taki okrągły budynek. To jest Sphere. Mówi się też na to The Moon. Pokazy są w nocy, wygląda to niesamowicie spektakularnie. Ja spróbuję zrobić z tego jakiś fajny materiał. Mam nadzieję, że się uda. Też wieczorem to wszystko będzie inaczej wyglądało, bo to będzie przepięknie podświetlone.
A teraz spacer po mieście najlepszy. Ja już przeszedłem jedną stroną, pokazywałem, robiłem vloga New York, New York, ale niestety miałem problem z telefonem, bo okazało się, że przegrzał się z powodu wysokiej temperatury, a tutaj jest około 50 stopni na daną chwilę, co spowodowało, że cały materiał, który nagrywałem, się nie zapisał, więc ja jeszcze wrócę, bo New York, New York jest coś, co trzeba zobaczyć. To jest, mówię, to jest tematyczny hotel, który wygląda jak z 1920 roku. Cały w Art Deco. Zobaczcie to Bellagio. Idziemy. I później będziemy wracać drugą stroną. I jak już wyjdę z Paryża, to też zamknę tego vloga jako pojedynczego, a później wam pokażę następny. No trudno, bardzo mi przykro, że one są w takie, a nie inne, ale korzystałem ze statywu i korzystałem z telefonu i temperatury nie wytrzymał. Choć muszę <laughs> przyznać, że moje GoPro jest tak strasznie gorące, że no mam nadzieję, że jako techniczna kamera wytrzyma, bo raczej wybierając GoPro bierzemy pod uwagę to, że jest temperatura, że jest takie coś ekstremalnego, no i teraz tutaj jest naprawdę ekstremalnie ciepło. Jakbym wiedział, że tu jest tak ciepło, to ja bym od razu przyjechał do Las Vegas, a nie tłukł się po jakichś zasranych Los Angeles, które po prostu, zresztą widzieliście sami. Tutaj Bellagio, a my się musimy jakoś przedostać do Paris Paris i przedostaniemy się dopiero po rampie, która jest na wprost. Wydaje mi się, że tutaj przez ulicę przejść się nie da, a nawet nie mam zamiaru próbować. Przepięknie, zobaczcie sami. Górny budynek troszeczkę w stylu Louvru, bardzo francuski. Tutaj ta część jest zrobiona jak opera. Zresztą pokazywałem wam operę w którymś z moich vlogów z Paryża. Chyba, że jeszcze się nie wyemitował film. Natomiast tam La Casino, tam idziemy i tam będzie szał.
A tu Bellagio z tej strony. Bardzo ładny, bardzo ładny, symetryczny, piękny budynek. Bardzo eklektyczny, skupiony na modzie, na stylu. Zresztą sami widzicie te kwiaty i tak dalej. Troszeczkę przypomina mi to, co możemy zobaczyć na przykład w galerii Louis Vuitton w Paryżu. Więc to jest tak troszeczkę nastawione na taki super art. No i wydaje mi się, że bardzo im się udało, bo zrobiło robotę. I oczywiście pewnie sobie kupię jakieś koszulki z napisem I love Las Vegas. No bo wiecie co, pierwszy jest Caesar. To w takim razie wejdziemy do Caesara najpierw. Więc zaraz sobie zmienię nazwę. Najpierw pójdziemy do Caesar Palace, bo jest po tej stronie. Ja już nie będę wracał. Tu jest jeszcze oczywiście więcej tych kasyn, ale takie największe z największych i takie najbardziej rozpoznawalne. Zobaczcie, budynek Louis Vuitton Picasso. Pięknie. Tu Cosmopolitan. Pięknie. Pojedziemy do Caesar Palace. Więc dzisiejszy vlog będzie z Caesar Palace, a potem przeciśniemy się szybko do... Myślałem, że przejdę dużo wcześniej, bo już zobaczcie, zostawiam The Paris z tyłu. Ale dobra. Niech będzie. Caesar Palace jest absolutnie wielki. Tutaj jest bardzo dużo koncertów, bardzo dużo gwiazd tutaj występuje. Mają ogromną scenę, więc sobie tam przejdziemy. Jak już jesteśmy o tym mostem, który tutaj widzicie, chciałem przejść. Taki miałem w każdym razie plan, ale się nie udało. Więc dobra, idziemy do Cezara. Jest przeciepło. Ojejku. O, tam jest jeszcze Mirage, ale w Mirażu tam tyle, że hotel. Nie, nie poszalejemy. Tędy nie wejdę. Dobra, musimy wejść przez budynek. Więc zaraz... O, zobaczcie, to jakie piękne, takie piękne widoki. No przynajmniej widoki mamy fajne, więc nie ma tego złego.
Uff. Dobra. Jesteśmy w Caesar Palacu. Zaraz będziemy przechodzić na pomost. Ja to mówiłem we wcześniejszych chyba vlogach. Skutkiem tego, że one są tak połączone, że przechodzi się z hotelu do hotelu. No oczywiście oprócz tego, że się nagania turystów, to jest to, że jest bardzo gorąco, a tutaj w tych wszystkich miejscach jest bardzo świeżo. Dobra, my idziemy do Caesar Palace. Tu widzicie Gucci. Idziemy dalej. Uff. Zimno. Centralnie wchodzimy. Zimno, ciepło. Zimno, ciepło. Ojejku. Dobra. Flamingo. Cromwell. Dobra, mamy Caesar Palace. Ależ jest bardzo ciepło. Uff. A ja wiem, powtórzyłem to raz po paręnaście razy już, że jest bardzo ciepło, ale jest naprawdę bardzo.
Water, water, ice cold water, Gator Prime, ice cold water.
Ale tu wszędzie wodę sprzedają oczywiście. Nie dziwię się, bo jest bardzo gorąco. Uff. Dobra. Idziemy do Cezara. Tutaj w ogóle coś widzę, robią jakieś, budują chyba jakieś stage, więc nie będzie ładnego zdjęcia z frontu, ale wejdziemy do samego kasyna. A, bo to się co? Cirque du Soleil. Albo tak, coś się otwiera, robi sobie scenę. Caesar Palace, oczywiście wszystko w stylu greckim. No wieczorem jak tutaj przejdziemy, to tutaj będzie pięknie. To jest Hell's Kitchen. Wiecie, Hell's Kitchen to z tego programu, gdzie gotują strasznie. Ten taki jak Gordon Ramsay. To tutaj jest restauracja. Gordon Ramsay, widzicie, u góry pisze? Dobra. Ale ciepło, jaki czad po prostu. Nad nami Caesar Palace. Też pięknie, tematycznie zrobiony hotel w stylu greckim. No zresztą zaraz zobaczycie, on nie jest aż taki spektakularny, jak wygląda z zewnątrz, ale no zrobili naprawdę kawał dobrej roboty. Proszę bardzo. Oto Caesar Palace w samej osobie.
Ale ciepło. Po prostu. Uch, tak ciepło, że aż po prostu. Aż dziwne, że tak ciepło. A to ja idę. Ojejku, dobra. Zobaczcie. Jesteśmy w Caesar Palace. To już mówię, pięknie. Troszeczkę w stylu takiego a la muzeum. Greckie rzeźby, piękne światła. Oczywiście sklepiki z pamiątkami, ale jakie czadowe. Zobaczcie, są wszystko zrobione w stylu takim rzymskim, nawet statuetki Dawida są. Wszystko Caesar. Można kupić szampana w butelkach. No nie, takie essential, czyli wszystko, co trzeba, to tutaj kupicie. Wodę, lody. Proszę bardzo. Wiecie co, ja chyba z rozsądku kupię sobie kolę do picia, bo jest mi dosyć gorąco. Ale jeszcze luknijmy. Nie, wiecie co, ponieważ tu już jestem, a chciałem wam pokazać Caesar Palace, to chcę wejść tutaj i pokazać wam, jak to wygląda, bo to był dzisiejszy mój plan na dzisiejszy vlog. A tutaj już mamy kasyno, więc właściwie to, co najważniejsze, wam pokażę i już sobie ominę później kupowanie wody i coli i nagrywanie tego, bo chcę to mieć w jednym kawałku. Zobaczycie bar Caesar Palace'u i tutaj mamy oczywiście kasyno. Kasyno to jest pierwsza rzecz na wejściu, którą widzicie. My wchodzimy bocznym wejściem. Oczywiście Caesar w całej jego okazałości. Jakby on wiedział, że on taką będzie miał statuetkę w Las Vegas, to by się pewnie zdziwił. Czekajcie, powiększmy to. Tu mamy kasyno. Tu mamy główne wejście do Caesar Palace. A tu Caesar Palace. I wszędzie grają. Tutaj widzimy w tej pierwszej części to już są ruletki, to już są takie chyba bardziej poważne gry. A tu są automaty. Automaty, la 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 la. Takie fajne.
Dobra, słuchajcie. Tyle z Caesar Palace, no bo to już jedyne, co pozostaje, to przechodzenie koło tych maszyn. Poczekajcie, przesunę sobie kamerę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, dziękuję za vloga dzisiaj. Wprawdzie dłużej tu szedłem, niż wam pokazałem w środku, ale no to jest właściwie to, co tutaj trzeba zobaczyć. Pokazywanie rzeźb, czy jakichś pięknych żyrandoli, no to już nie jest takie.